Cześć, jesteśmy właśnie w Katowicach. Ja nazywam się Weronika Twardowska i chciałam Wam opowiedzieć, o co do chodzi w Majtkach z Sosnowca.
Deszcze, lepki tłum wygiętych ciał, muzyki prosi więcej.
Jedziemy właśnie na ulicę Kościuszki w Katowicach, gdzie powstała instalacja Majtki z Sosnowca. Znalazłam pewnego dnia opuszczony sklep po lumpeksie i stwierdziłam, że zrobię wielki, wielki żarcik tutaj z ludzi z Katowic, otworzę sklep z majtkami z Sosnowca, więc zrobiłam szyld, majtki z Sosnowca, przykleiłam pełno majtek, zamieściłam karteczkę wkrótce otwarcie. No i tak sobie to zostało, leżało. Ludzie przychodzili, robili zdjęcia, wrzucali na Instagram, Facebook, lokalne gazety o tym pisały. Więc po pół roku, jak powstała ta instalacja, stwierdziłam, hej, zróbmy te majtki z Sosnowca, skoro jest na nie takie flow. Więc musiałam znaleźć szwalnię. Myślałam, że wyślę maila, napiszę co chcę, jakie majtki. Okazało się to o wiele trudniejsze. Najpierw znalazłam szwalnię w Łodzi, później Bytom, Sosnowiec nawet i Mysłowice. Szwalnia w Mysłowicach, tak, znalazłam szwalnię w Mysłowicach, gdzie fajne dwie papki krawcowe szyją dla Was majtki. Ręcznie wykrawają materiał, ręcznie szyją. Każda sztuka jest osobno robiona, wręcz indywidualnie. <laughs> Chętnie bym dała dwutygodniową gwarancję świeżości na te majtki. O ile jest to możliwe. <laughs> Ale serio, dają radę. 2 dni bez problemu. <laughs> Jesteśmy właśnie przed kolejną imprezą w majtkach. Mam też tu swój sklepik. Właśnie układam towar, robię zatowarowanie. <laughs> Okej, więc zawodowo zajmuję się fotografią. No i całe szczęście udało się wszystko połączyć. Majtki, imprezy, imprezy.
Fotografię, robimy zajebiste sesje, robimy imprezy w majtkach. Moi znajomi się udzielają, fotografowie, filmowcy, właśnie robimy film, <laughs> jak ktoś nie wiedział. Więc wszystko się łączy. A najlepsze jest to, że bielizna zazwyczaj kojarzy się z czymś intymnym, sesje na łóżku, modele, studia i tak dalej. My latamy po dachach, jeździmy na deskorolkach w majtkach.